Yo, elo, elo, ziomeczki, jestem dzisiaj z...
Jungle.
I chyba wiecie, co się szykuje. Nowa seria, którą będę prowadził na moich dwóch kanałach. Kamil Rzeczkowski bez zdjęcia i ze zdjęciem właśnie, na którym mnie teraz oglądacie. No i to będzie seria, jak to się nazywa? Parkour. Dobra, no dawaj, zaczynamy już. Chociaż wiem, że to będzie... Dobra, ty idź pierwszy. Ja sobie już jetpointa zrobię. Ja pierwszy, ale bym spadł. No wiedziałem, że tak się... Dobra. <laughs> Dobra. Ja tu będę miał już problem. Mogę się założyć. Wiem, Patryk jest lepszym parkurzystą ode mnie, nie musicie tego mówić.
Chodź tu.
Jak usuwa się te jetpointy?
Nie da się.
Co?
Tu jest Rezi na serwie?
Nie, no co ty. Rezi Playgame nie ma.
A ja ostatnio Reziego zabiłem na...
No ja pieprzę! Nie ma TPA. <laughs>
A ja ostatnio Reziego zabiłem na Skywarsach.
No ładnie, ładnie. Nie, tego nie. Nawet pierwszego easy nie przejdę.
Siema. Jak będziecie mnie widzieć na Hubertem, na Skywarsach, to wow. To nie mam sojusza i tyle. Kamil, pospiesz się.
No nie mogę.
Tu sobie daj checkpointa.
No nie mogę, nie mogę. <laughs> Ja pierdolę.
Kamil! To jest błąd.
Nie, ja zaraz pójdę na drugim. Ej, ja założę się.
Teraz ja może będę grać.
<laughs>
Teraz będę grać.
Chodź na dwójkę. Chodź na dwójkę, ja już nie chcę tam grać. Chodź na dwójkę.
Dobra.
Wiem, teraz będą mi hejtować pod odcinkiem, ale chodź na dwójkę. He! Ej, ja muszę na skróty. Pa, widzisz? A tu mi się udaje. No, co to ma być? Jetpointa?
Bo on jest
Kuź! Nie zauważyłem!
cheater. Kamil jest cheaterem.
Czy chyba nie. Kuźwa no. Kuźwa no. No kuźwa no.
Kamil.
No kuźwa no.
Kim jesteś?
No tutaj dopiero. O. No ja pieprzę, jakie gówno chińskie. No ja pieprzę, ej, mi się ciągle wyłącza sprint, no co to ma być?
Kamil, chodź tu.
Ty, żebyś zobaczył, jakie będą hejty, kurde, na mój... Że Kamil lubi parkura, bo... Ja pieprzę! Ja pieprzę, ja pieprzę! Nie, no ja nie, ja tu... Ja na serwer... Sprint. O, wreszcie ty!
Hello.
Pa! I pa teraz seria. Seria mi zawsze się udaje.
Zaraz wracam.
Okej.
Sekundę.
A ja pewnie teraz pa... O. A to przeszłem? A to chyba przeszłem, co nie? Wygrałeś, coś do... O dobra, okej.
Chodź jeszcze jednego parkura przejdziemy i kończymy.
Nie no, co ty, jeszcze można kilka parkurów. Ja już to przeszłem.
Ja muszę kończyć.
No to dobra, to chodź jeszcze jedną parkura. O kurde. O nie, tu będzie najtrudniej. Jolo, jolo, swag. Ej, to są dwie drogi?
No. O, właśnie tam, gdzie idziesz, to wpadniesz w las.
Aj. Aj. Ej, no podobno tam, gdzie idziesz, wpadniesz w lawę.
No raczej, ja tam próbuję iść.
Czemu?
Tak, okej.
Ale tam jest lawa podobno. Jak już?
Bo nie.
No ja pieprzę.
No nie, no ja nie wierzę, to jest dobre.
O.
Przecież ja tego parkura przeszłam na samym tym.
To ja pewnie teraz.
No, teraz parkour przechodzimy.
Ja pieprzę. Ja pieprzę.
A po prostu sprinta
Ta seria chyba, kurde. Ta seria chyba nie wytrzyma na dwóch odcinków, bo... Zdejmę ją z kanałów. Zdejmę ją z kanału.
Ty się pobudź, tego parkura nie przejdziesz.
No.
Kamil, gdzie ty tam doszłeś? Czuję, że jest tobą.
Jestem blisko. Kuźwa, ja pierdzielę. Ja pierdzielę.
No nie wierzę.
Dlaczego ja spadam?
No! Patryk!
To też
Ja pieprzę.
przecież to jest takie banalne.
Ta, aha, a sam spadasz.
Bo przecież... Oh my god! Byłem przy końcu i spadłem.
Przeszłem.
Ja byłem przy końcu i spadłem, to nie wierzę.
A ja jestem ten. Co? Spadłeś, wracasz na początek. What? Tak ja mam tu przejść? Ej, dobra, ja jestem na takiej...
Dobra.
Ale dobra, cicho, nie przeszłem, ale szczytowałem, ale ci...
No nie no, ja tego nie przechodzę.
No to chodź na czwórkę.
Dobra, ostatni part. Kurka.
No okej, okej. Ja pieprzę. Ja pieprzę. Nawet z pierwszego ten. Ja pieprzę. Ja nie. Ja tu nie gram. Nie. Coś mi tutaj mówiło, że nie. Taryfikator. No nie, nie chcę tu grać. To jest zrypane. <laughs> Co to jest? To jest głupie. To jest głupie. To jest wszystko głupie. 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 Jezu, ty masz ścity jakieś. Nie. Nie. Nie, no dobra, kurde. Speed V, o nie.
Już.
Weź. Co ty na cheatach przechodzisz, wiem o tym. Nie jest na tyle. Dobra. Dobra, narazka, pożegnaj się.
Pa.
Kończymy odcineczek. Nie, nie będzie tej dalej serii. Nie no, żartowałem. Będzie seria, uczę się na parkura. I widzimy się w następnym odcinku. Na razie. Cześć!
Pa.